To jest pies mutant. Przybył do nas z Rosji. Proszę zobaczyć, jakie ruchy odnosi ten głupi pies. Zrób coś, mutancie.
A oto jestem i kryję się przed wielkim psim pożeraczem ludzi. Oto mutant. Ciekawe, czy go znajdziemy. A oto biegnie. Nie można go przegapić. O nie, o nie, tylko nie do mojej rodziny. Pies mutant. Pies mutant, gdzie on leci? Trzeba się szybko ukrywać, zanim pies mutant tu przyleci. A, gdzie by się tu szybko ukryć? A nie, o nie, psie mutancie, zauważył mnie. Teraz tu przyleci. Zabił mojego kolegę i tam gania. Czyż nie widzicie?